Dawno, dawno w krainie deszczowców zaginął sławny badacz latających żab, profesor Baltazar Gąbka. Z Krakowa na ratunek wyrusza ekspedycja kierowana przez nie mniej słynnego podróżnika, wawelskiego smoka, któremu w niebezpiecznej wyprawie towarzyszy książęcy kucharz.
<laughs> Bartolini Bartłomiej, herbu Zielona Pietruszka, mamma mia. Do usług.
Ich śladem podąża tajemniczy Don Pedro,
Carramba!
szpieg z krainy deszczowców.
Wszystko gotowe, przyjacielu. Jedziemy!
O, mamma mia!